Szczęść Boże, przekaz Matki Bożej do Luz de Marii, 10 grudnia 2024 roku. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, posyłam wam moją matczyną miłość. Każdy z was posiada moje błogosławieństwa, moje wstawiennictwo, moją ciągłą ochronę. Jestem waszą matką i w każdej chwili was wspomagam. Nigdy nie pozostawiam was bez opieki. Ukochane dzieci, nawrócenie musi nastąpić już teraz, w każdym z was. Nie możecie czekać, czas na to jest teraz, a nie kiedy indziej. Nadeszły mroczne chmury na większość krajów wraz ze zwodniczymi słowami i moje dzieci popadły w błąd, przyjmując modernizmy, które oddalają was od mego boskiego Syna. Moje dzieci czeka wielkie cierpienie. Żywioły dalej smagają ludzkość. Woda, wiatr, ogień i ziemia, która będzie się wszędzie dalej zapadać, jak gdyby była pusta w środku. Powietrze jest obciążone ambicją i pychą, na którą chorują me dzieci, doprowadzając je do walki o obce terytoria, a braci do walki ze sobą, jakby byli wielkimi wrogami. Tego chce zły, po to, by me dzieci wpadły w jego szpony i już się nie podniosły. Dzisiejsza wojna jest zagrożeniem dla całej ludzkości, nie tylko dla krajów w nią zamieszanych, ale dla całej ludzkości. Wzywam was do modlitwy w każdym czasie. Wzywam was do przypatrywania się sobie samym i do zmiany postępowania. Wzywam was do radykalnej zmiany waszym, w cudzysłowie, ja, waszym charakterze, waszym postępowaniu wobec braci. Ta zmiana jest pilna po to, żebyście należeli bardziej do mego boskiego Syna, a mniej do tego, czym się obciążyliście, a co sprawia, że nie znajdujecie pokoju ani miłości, narzucając się z pychą swoim braciom. To pokolenie blednie w mrokach, które oddalają was od mego boskiego Syna, kosztując tego, co nie jest Boże, lecz diabelskie. Jakże będziecie cierpieć w chwili ostrzeżenia, jakże boleję z tego powodu, boleję z powodu waszego nieposłuszeństwa.
Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Prowokacje jednych i drugich doprowadzą was do użycia broni nuklearnej. Przygotujcie się, dzieci mego boskiego Syna. Przygotujcie się duchowo. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Argentyna zostaje zaskoczona. Jej ziemia mocno się trzęsie. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. W Brazylii, Australii i Japonii występują silne trzęsienia ziemi. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Ziemia jęczy z powodu ludzkiej głupoty. Módlcie się, dzieci moje, słońce sprawia, że moje dzieci cierpią. Umiłowane dzieci, jestem waszą matką i wzywam was do modlitwy za całą ludzkość. Dzieci moje, to świętowanie narodzin mego boskiego Syna będzie inne. Pokój na ziemi nie będzie pokojem. Noszę was w moim matczynym sercu. Odpowiedzcie memu boskiemu Synowi. Bądźcie miłością, tak jak mój boski Syn. Błogosławię was, dzieci, błogosławię was. Mama Maryja.